Dzień dobry Państwu. W kolejnym odcinku, tak jak obiecałem, parę słów na temat nawożenia obecnie i sytuacji żywieniowej, kondycji w odmianach z grupy Jonagoldów. No niestety, tak jak większość sadowników sygnalizuje w tym roku, no nie, nie, nie zostało na nich zbyt wiele owoców. Być może, być może problemem było to, że przy obfitym kwitnieniu wiosną wielu sadowników wchodziło dosyć wcześnie już z przerzedzaniem. I o ile na innych odmianach może to nie odbiło się tak niekorzystnie, to tutaj jednak, tak jak większość mówi, w tej grupie mocno się posypało. I, i, i tutaj wprawdzie to jest inny zupełnie sad, już starszy sad w stosunku do tego, co, co, o czym, w którym byliśmy w poprzednim odcinku. Natomiast no widzimy, że tutaj tych owoców rzeczywiście nie ma. Tu rozmawiając z właścicielem, no jest, jest stały problem, może stanowisko jest za mocne, mimo podcinania korzeni te drzewa dosyć mocno rosną. Taka sama sytuacja będzie wszędzie tam, gdzie właśnie nie, no, te, te owoce nie zawiązały, kiedy się posypały, czyli na tych, na tych wszystkich odmianach z grupy Jonagold, gdzie, gdzie poszło przerzedzanie, być może zbyt mocne, zbyt wcześnie. I teraz mamy bicie w pędy, mamy zbyt przewagę wzrostu wegetatywnego nad wzrostem generatywnym. Tych owoców jest tutaj niewiele. No i co w takiej sytuacji robić? No oczywiście to, co w naszym programie standardowo jest, czyli po czerwcowym opadzie zastosowanie uniki kalcu nie ma kompletnie sensu, dlatego że w tej sytuacji, proszę Państwa, musimy pamiętać, że yy, no, owoce, których jest tak mało i no, będą miały tendencję do przerastania na pewno. W związku z tym te przerastające owoce zawsze mamy tutaj problem z dobrym odżywieniem wapniem, z dobrą relacją wapnia do potasu w momencie zbioru. I dlatego też no, stosowanie dodatkowego źródła potasu kompletnie nie ma, nie ma żadnego sensu. Też trzeba uważać ze wszystkimi, myślę, odżywkami yy, dolistnymi, które ten potas zawierają. A to, na czym powinniśmy się skupić przy, przy tak słabym zawiązaniu, to jest na pewno odżywienie wapniowe, szczególnie przy tych warunkach pogodowych, jakie teraz mamy. Czyli znowuż mamy, proszę Państwa, to co, to co mówiłem w poprzednim odcinku, Wysokie temperatury, silną operację słoneczną, dodatkowo wiatry, które towarzyszą tym przechodzącym frontom. Także tutaj, proszę Państwa, przede wszystkim powinniśmy się skupiać na dostarczeniu wapnia do tych owoców. I znowuż, proszę Państwa, to co mówiłem ostatnio, tutaj w odżywieniu wapniowym nie jest istotna jednorazowa dawka czy duża ilość wapnia. Wszystkie badania wszystkich naukowców, jakie, jakie ja znam, pokazują, że w dobrym odżywieniu wapniem dużo ważniejsza jest częstotliwość, powtarzanie tych zabiegów wapniowych niż jednorazowa dawka większą, większą ilością. Dlatego zachęcam tutaj do wykonywania zabiegów właśnie częstych. Ta częstotliwość powinna być większa w okresach właśnie pogody słonecznej, wietrznej. I no, pytanie czym? Czym tutaj, czym, czym dostarczać ten wapń do owoców? Proszę Państwa, w przypadku odmiany Gala mówiłem o tym, że tam bardzo dobrym rozwiązaniem będzie nasz kalcynit, czyli saletra wapniowa. Dlaczego? Dlatego, że no, odmiana z natury drobnoowocowa, zawsze ten azot dodatkowo troszeczkę wpłynie na, na wzrost wielkości owoców, na, na, na poprawę y, jakości. Y, ta, ten, ten azot, który, który w saletrze wapniowej jest, będzie, będzie jednak tą średnicę owocu y, troszeczkę nam zwiększał, co dla nas, dla nas na pewno będzie korzystne. W tej sytuacji wcale nam nie zależy, tu chcemy zadziałać czymś odwrotnym. I my, proszę Państwa, w ofercie mamy produkt, który, który y, umieszczony jest w naszym programie. On jest wprawdzie w programie pod sam koniec i sadownicy stosują standardowo coś, co, co właśnie y, myślę, że y, Państwo znacie, bezazotowe źródło wapnia, y, chlorek wapnia. My w naszej ofercie tu oferujemy płynny chlorek wapnia y, o najwyższej czystości z grupy Yaravita o nazwie Stopit. Dla większości odmian i w normalnych warunkach, przy normalnym zawiązaniu my polecamy zabiegi tym preparatem jako ostatnie dwa zabiegi przed zbiorami. I podtrzymujemy to nadal dla odmian tych, gdzie jest normalne czy mocne zawiązanie, nawet dla gali, żeby wykonać te dwa zabiegi na koniec. Natomiast teraz w okresie lata myślę, że w takiej sytuacji, jak mamy tutaj, na tej kwaterze, na pewno ten preparat należy wprowadzić dużo wcześniej, nie gonić już tych drzew azotem, nie gonić tych zawiązków też, nie, nie powodować zbyt dużego wzrostu, więc źródło bezazotowe Yara Vita Stopit, źródło bezazotowego wapnia na pewno będzie jak najbardziej wskazane. Dawka pięć litrów na hektar w jednorazowym oprysku. Warto to wykonywać też dosyć regularnie.
po to, żeby właśnie cały czas w kolej, na kolejnych etapach wzrostu no, dostarczać tego wapnia do rosnących zawiązków. No i przypominam też jeszcze raz, szczególnie tu, zobaczcie Państwo, tu ilość cieczy jest kluczowa. W jaki sposób my chcemy dostarczyć, jeżeli weźmiemy te pięćset, czy niektórzy jakby chcieli jeszcze mniej niż pięćset, to nie ma żadnego sensu, bo ta ciecz w ogóle nie dotrze do zawiązków, jeżeli wykonamy ją zbyt mało. Może tu nawet między siedemset pięćdziesiąt a tysiąc w takim sadzie trzeba wykonać, wolniej jechać, tak żeby dotrzeć. Jeżeli, proszę Państwa, my po zabiegu wejdziemy i dotkniemy zawiązków i zawiązki nie są mokre, nie, nie ma, nie ma cieczy na nich, to lepiej było tego zabiegu nie wykonywać, poświęcić czas na coś innego. To nie chodzi o to, żeby nanieść na liście, wapń z liści nie przemieszcza się do owoców, więc jeżeli my wykonujemy pozakorzeniowe odżywianie wapniem, zawsze musimy tak wykonać zabieg, żeby nanieść ciecz z jonem wapniowym na ten organ, na którym nam zależy, w tym przypadku na owocach. Także to jest, proszę Państwa, podstawa. No i, i tyle. Także to myślę odnośnie tych, tej grupy odmian i tej sytuacji, kiedy jest dużo słabsze zawiązanie, jest bardzo zasadne. Tak jak powiedziałem, YaraVita Stopit, czyli ten nawóz, który proponuję właśnie dla, w sytuacjach no, tego słabszego zawiązania, no jest, jak wszyscy wiemy, jest chlorkiem wapnia. Czyli nie jest to saletra wapniowa, która zawiera azot, czyli coś, co tego azotu nie zawiera, chlorek wapnia. No, wielu sadowników powie, no przecież ja stosuję chlorek wapnia, ja wiem. Są, są na rynku, jest, jest dużo różnych form, również stałych, płatkowych chlorków wapnia, ale też wszyscy mniej więcej wiedzą, <laughs> mniej lub więcej, że no, różne są te chlorki wapnia, różna jest ich jakość, różne zawartości czy dodatki, czystość i tym podobne. Stąd też wielu sadowników kupuje te płatkowe formy wapnia, chlorku wapnia, płatkowe formy chlorku wapnia. No i mając świadomość, że mogą one powodować różnego rodzaju problemy, a to rdzawienia, a to jakieś innego rodzaju uszkodzenia czy poparzenia, dodaje różnego rodzaju związki, a to zwilżacze, a to aminokwasy i tym podobne. Proszę Państwa, i tutaj chciałem powiedzieć, że nie zawsze wyjście i szukanie tanich rozwiązań, które wydają nam się tanie, jest najlepszym sposobem. Dlaczego? Dlatego, że bierzemy, powiedzmy, jakiś tani płatkowy chlorek wapnia, ale dodajemy do niego aminokwasów, dodajemy zwilżaczy i tutaj zastanawiam się, czy już zaczyna ekonomia troszeczkę, no, nie, szwa-, nie szwankuje nam. I, I czy my, dodając na przykład aminokwasów do płatkowego chlorku wapnia, nie powodujemy tego, co chcemy uniknąć, stosując chlorek wapnia, czyli rezygnować z azotu.
Aminokwasy, proszę Państwa, to jest azot, jakby na to nie patrzeć. Natomiast czym jest Yaravita Stopit? Yaravita Stopit jest całkowicie, można powiedzieć, aptecznie czystym chlorkiem wapnia w formie roztworu, który nie zawiera żadnych dodatków typu azot. To jest, mówię, czysty chlorek wapnia. W pełni rozpuszczalny, całkowicie bezpieczny i na dodatek już zawiera substancje, które poprawiają przyczepność do, do, do tkanki. Także nie trzeba dodatkowo wydawać pieniędzy na tego typu środki. Także kolejna rzecz do rozważenia, czy warto szukać rozwiązań, powiedzmy, które zawierają pewną dozę ryzyka i dodatkowo, żeby zmniejszyć to ryzyko, zapłacić za dodatki, które dokładamy, czy też wybrać prosty produkt, który wlewamy do opryskiwacza i jedziemy. Państwa ocenie pozostawiam to pod rozwagę. Proszę Państwa, chciałbym na koniec jeszcze jed-, na jedną rzecz zwrócić uwagę, taką bardzo, bardzo ważną, którą zresztą ja niejednokrotnie o tym mówię i w rozmowach z sadownikami nieraz sami się sadownicy też przyznają do, do, do pewnego błędu, który jest często w lecie popełniany. W lecie, w którym jest mało opadów, jest mała presja chorobowa, często sadownicy, wydaje mi się, wykonują zbyt mało zabiegów właśnie wapniem. To, co powiedziałem, to częstotliwość zabiegów decyduje o tym, ile, tych, ile tego wapnia potem w owocach się znajduje w momencie zbioru i jaka jest relacja wapnia do potasu w momencie zbioru, która to relacja tak naprawdę decyduje o tym, jak długo ten owoc możemy przechowywać. I jeżeli, proszę Państwa, my, zakładając to, że może nieekonomiczne jest wjechanie do sadu z opryskiem samą saletrą wapniową, czy jakimkolwiek preparatem wapniowym, bo nie jedziemy z żadnym preparatem przeciwgrzybowym, no to to uważam w roku suchym jest olbrzymim błędem. Dlatego, że to, co mówiłem też w poprzednim odcinku, pamiętajmy, proszę Państwa, kiedy jest ciepło, kiedy świeci słońce i jeszcze jest wiatr, to całość wapnia, nawet jeżeli my wapnujemy sad, dostarczamy kalcynit z fertygacją yy, i dostarczamy ten wapń do gleby, to on trafia przede wszystkim do liści. W owocach go nie będzie. I dlatego, proszę Państwa, im bardziej ciepłe, słoneczne, wieczne lato, tym częściej powinniśmy pryskać. I proszę sobie przeliczyć, jakie straty, ja zresztą mówiłem to na jednym ze spotkań w zimie, że kiedy analizowaliśmy sto, stan przechowywanych owoców, jakie straty ponosimy potem w przechowywaniu, jeżeli te, ten owoc nie jest dobrze odżywiony wapniem w momencie, kiedy go wkładamy do komory. Dlatego dodatkowy zabieg samym wapniem, saletrą wapniową czy też stopitem ma naprawdę głęboki sens z punktu widzenia ekonomicznego i potem dobrego przechowywania owoców i podaży na rynek w dobrej jakości, bo Jeżeli ten owoc będzie kiepskiej jakości potem już w okresie wiosny, sami wiemy, jak to jest. Handel i, i konsumenci też nie będą szukać takiego jabłka yy, i yy, będą wybierać inne owoce, co na pewno wpłynie niekorzystnie na cenę właśnie jabłek. Czego Państwu nie życzę i jeszcze raz zachęcam do rozważenia i wykonywania tych zabiegów w okresie lata nawet samym nawozem wapniowym, jeżeli nie ma potrzeby pryskać przeciwko szkodnikom czy chorobom grzybowym.